Kurdełkę dożyliśmy. Już możemy umrzeć, bo widzieliśmy już wszystko, bo dożyliśmy gry, jaka nie jest kolejnym nędznym city builderem na to samo kopyto, tak samo robiona, gdzie zbieramy po prostu deski, kamień i budujemy wow, cały content gry z jednego surowca, tak jak w każdym innym city builderze. Nie! W końcu dożyliśmy świeżości. Memoriapolis ma być grą rewolucyjną. Czy jest? Jest rewolucyjną mechanicznie, ale i rewolucyjną pod kątem durnizmów, bo żeby tak zrobić, to trzeba bardzo mocno chcieć. Dlatego podzieliłem ten film na trochę części. Oceny na premierę przełom sierpnia i września 2024 roku, wczesny dostęp, wczesny wylew, gra francuska, 70-80% pozytywów, no i tak skacze góra-dół. Dlaczego? Może dlatego, że to jeden z najciekawszych, podkreślam to bardzo mocno, najciekawszych city builderów ostatnich wielu, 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 wielu miesięcy albo lat, który niestety nie każdemu działa poprawnie, bo rdzeniem zabawy będzie to, że po czasie odstaniemy jakby od poprzedniej ery i przejdziemy do następnej. Dostajemy wiadomość. Świat się zmienia, Brodę już nie jest młodzieńcem jak 10-15 lat temu, a siwieją mu włosy od grania i twoje miasto w tej grze się też zmieni. Ze starożytnego średniowieczne. Budynki obrócą się w ruiny, a na nich powstaną nowe. Z nowych epok, z nowymi mechanikami, z nowymi surowcami, z nowymi wymaganiami mieszkańców. Trzeba powiedzieć, że to jest coś w końcu, nie boję się tego powiedzieć, zajebistego, ale nie jest to też coś turbo wyjątkowego, bo świetny Kingdoms Reborn, też również City Builder, gdzie mieliśmy no takie przechodzenie z ery w erę, nawet do dzisiejszych technologii, no ale troszeczkę oczywiście mechanicznie było to zupełnie inne. Memoriapolis to gra, gdzie weźmiemy nieco z Civki, trochę z RTS-a typu na przykład Old World, i umieścimy to w City Builderze. Co to znaczy? Znaczy to, że miasto będą zamieszkiwać różne frakcje mające różny wpływ mechaniczny, uczeni, żołnierze, kowale, stoicy, Germanie, Niemcy, Kartagińczycy czy Spartanie. Ci mogą się wzajemnie nie lubić w naszym oczywiście mieście i możemy którejś z tych frakcji dać kopa. By na przykład mieć sporo punktów naukowych, trzeba zaspokoić zachcianki jednej frakcji, która jest bardziej naukowa. Aby produkować szybko rzeczy, no to musimy zaspokoić tutaj zachcianki drugiej. Aby uspokoić rozruchy, to trzeba uspokoić trzecią, no i trzeba ich jakoś pogodzić. Już widząc niestety menu główne oraz listę twórców, zacząłem być troszeczkę do Memoriapolis nieco sceptyczny, co nie znaczy, że wystawiłem sobie ocenę z góry jakąś. Moje testy gier to spisywanie wszystkich plusów, minusów, jakie spotkałem w trakcie gry, a potem weryfikacja ich w podsumowanie. Nie na tej zasadzie, że już mam gotowe zdanie o grze, zanim w nią zagrałem, jak to na niektórych portalach o grach polskich. Więc skąd ten sceptycyzm? No EULA, czyli licencja użytkowania gry, mówi nam o używaniu usług tej gry przez urządzenie mobilne. EULA jest zbudowana tak, jakbyśmy również korzystali poza grą, na przykład ze strony internetowej gry, więc mamy tam zapis o ciasteczkach i tak dalej. To dotyczy również gry, jak i strony lub też W jakiejś formie konta na stronie. Konto znaczy tyle, co aktualnie newsletter. Tak czy siak Eula nie jest za bardzo drapieżna, jest bardzo przyjemna do czytania. Przykre jednak jest to, że w grze za ponad 100 zł mamy tylko język angielski i francuski jako język autorów. O nich też słów kilka, bo należy tutaj to do działu takiego trochę sceptycyzmu. Autorów jest zaledwie kilku, których faktycznie, no, zajmują się jakby programowaniem gry, reszta to na przykład grafika, muzyka, jakieś tam pierdóły, więc samym programowaniem zajmuje się tutaj naprawdę bardzo mało osób i budzi to takie zastrzeżenie, czy przypadkiem nie będzie to zbyt mało rozbudowany tytuł. Tymczasem Memoriapolis reklamuje się i wygląda na trailerach, jakby to była gra bardzo wysokiej półki, no ale kiedy odpalimy, okazuje się, że faktycznie mechanicznie jest to rewolucyjny citybuilder, ale jednak nie aż tak dokładnie zrobione. Mamy średniawy samouczek, niedobry, niezły, czyli mamy wstęp do gry, do takiej powiedzmy niewielkiej wyspy, ale za ponad 100 zł, jeżeli zapłacimy za to na Steamie, to musimy no czytać napisy na ekranie, muzyka też do tego nie jest zbytnio dobra, nie mamy też swobody w tym samouczku, więc wszystko trzeba zrobić dokładnie w tym samym miejscu, co gra nam każe, a także czasami zastanawiamy się, co w ogóle mamy w tym samouczku zrobić, bo już samouczek pokazuje, że Memoriapolis wizualnie, miejsko jest grą taką dość skleconą z nijakich animacji. Oznacza to, że praktycznie nic w tym mieście się faktycznie nie porusza, a także jakieś na przykład jeżdżące karawany po drogach to jest tylko animacja, bo tutaj surowce są jakby globalnie dostępne. Budynki pojawiają się też nagle, dosłownie w ułamek sekundy, nie ma animacji ich budowy czy czegokolwiek od pop i po prostu jest. Powód tutaj może być w skali tej gry, bo samouczek jest bardzo mały, a kiedy odpalimy sobie już własny save, to naprawdę tam już miasteczka są dość duże, ale na zasadzie mało swobodnych pól, za to ciekawych mechanicznie. Już w samouczku poznajemy dość niezbyt fajną oprawę graficzną, mimo to, że gra na początku wygląda ładnie, gdy chata drwali stoi pośród wyblurowanych drzew, następnie te drzewka znikają dosłownie jeden po drugim, bez żadnej animacji ich, nie wiem, ścinania. Samouczek pokazuje nam też durnoty, o jakich mówiłem na początku, czym ugasić pożar w tej grze. Złotem. <laughs> Tak, zapłać, by ugasić pożar w jednej z dzielnic mieszkalnych, a jak dwie frakcje sąsiednie w jednym dystrykcie się nie lubią, to go nie ugasimy. Bo nie. Taka logika, że ja pierdolę. I stale irytowało to, że tak, mamy z prawej strony, a nie z lewej strony. Wiecie, o co mi chodzi? Jak mamy pole interfejsu, czy chcesz zagrać w grę, to tak, masz z prawej strony, a nie masz z lewej strony. No a przecież tak było po lewej od chyba, nie wiem, 30-40 lat. Od paru lat autorzy gier na siłę wciskają nam nie z lewej strony, co u mnie jako starego gracza i myślę, że wielu u was również powoduje po prostu miskliki. Kolejna niezadowalająca rzecz to podział czasu. Mamy tutaj coś takiego jak cykle. Nie ma tutaj typowego czasu dzień, miesiąc, rok, a mamy cykle. Nie ma dnia i nocy, co po prostu cykle. I bardzo ciężko jest zrozumieć, ile to faktycznie trwa. I na przykład budowa czegoś trwa ileś cykli, po prostu.
W tej wersji wczesnego dostępu mamy dwie ery cywilizacji i to jest w sumie wyścig, czyli cykle się kończą. Mamy to gdzieś tam na dole ekranu w prawym dolnym rogu. Przechodzimy wtedy do nowej ery, ale nim przejdziemy, nasi mieszkańcy budują się swobodnie wokół centr miast oraz charakterystycznych obiektów jak cuda świata, w zależności od tego, jak bardzo atrakcyjne są tam tereny i jak bardzo zaspokojone są potrzeby. I to zaczyna po prostu sprawiać wymagania. Wymagają na przykład budynków, które dają trochę punktów higieny, trochę punktów zabawy, bezpieczeństwa, kilku różnych rzeczy i te budynki musimy sobie odblokowywać i też bywa, że jeden budynek może na przykład zaspokajać 2, 3, 4 rzeczy. Jeżeli to nie jest spełnione, to wybuchają epidemie, rozruchy, zniszczenia mienia i inne różne problemy. I w pewnym momencie naszemu miastu oferuje się frakcja. Na przykład badaczy, żołnierzy, producentów, coś. Oni mają swoje kolory, nazwy i tak dalej. Mieszka sobie taka frakcja w danym dystrykcie. Ale jeżeli w sąsiednim jest frakcja, z jaką się nie lubią, bo taki mają perk, albo obok postawimy budynek, jakiego frakcja bardzo nie lubi w sąsiedztwie, oj, to już wtedy bywa groźnie. My stawiamy budynki zaspokajające potrzeby w sąsiednich dystryktach, wtedy widzimy, że po prostu w tych dystryktach są pasujące rzeczy, albo dbamy też o produkcję i przetwórstwo. Jest to trochę skomplikowane. Delikatnie miesza to takiego RTS-a, może trochę cywkę właśnie z City Builderem. Niestety, albo na szczęście, <laughs> surowce są, no tutaj się praktycznie teleportują, czyli drwal może być postawiony po jednej stronie mapy, a tartak po drugiej stronie mapy i to będzie wzajemnie działać. Celem jest dotrwać do zmiany ery i przeżyć to lub po prostu przyspieszyć tę zmianę ery i budując sobie tutaj cud świata. I te przejście tej ery jest bardzo szokujące dla ekonomii i tego, jak działa nasze miasto. Mamy od cholery ciekawych mechanik w tej grze, naprawdę jest to jeden z najbardziej unikalnych city builderów ostatnich lat. Wydanie edyktów i praw za pomocą na przykład głosowania, frakcje mogą się ustawić nas bokiem, powiedzieć nie, nie, tego nie chcemy i odrzucić edykt, bo nas nie lubią albo mają na przykład przez to za wysokie podatki, albo mają jakieś problemy niespełnione i tak dalej. Więc tutaj te wszystkie decyzyjne rzeczy na bazie frakcji, tego jakie frakcje w naszym mieście mieszkają, jaki procent na przykład zajmują w Senacie, bardzo fajna rzecz. Albo możemy edytować to, jak będą wyglądać sektory zabudowy mieszkalnej, na przykład zmienić budynki, które wcześniej były starożytne, na już na przykład średniowieczne i zdecydować, czy one będą wysokie, czy będą niskie, czy na przykład będą tam wolne miejsca dla mieszkańców spoza miasta itd. itp. Bardzo fajny pomysł i naprawdę próg wejścia do tej gry jest taki dość specyficzny, ale i też trochę powiedziałbym wprost, że bardzo przekomplikowany. Zacytujmy słowa Marka Tulliusa Cycerona. Im bliżej upadku imperium, tym bardziej szalone są jego prawa. Nie inaczej jest w Memoriapolis, które zarzuca nas ilością mechanik, jakie ciężko jest zrozumieć. Nie jest to gra robiona przez autorów dla samych siebie, co po prostu wydaje mi się, że ta próba zrobienia takiego RTS-o, civki, Old World, City Buildera Jest dość skomplikowana. Dlaczego powiązuję tutaj z Old World? Bo tam właśnie mamy tę mechanikę tych masakrycznie dużej ilości frakcji, tak? Niezwykle ważny jest handel, bo surowce są tutaj limitowane. A co jak awansujemy erą? Co się dzieje? Stare budynki popadają w ruinę, możemy je wielkim kosztem odbudować, by mieć z nich z powrotem solidne bonusy. Są też inne surowce w każdej z kolejnych er, jednak kompletnie idiotyczny jest system mieszkańców i pracowników. Nie zarządzamy nimi w taki klasyczny sposób jak zawsze w City Builderach, co jest makabrycznym utrudnieniem mechanicznym. Na przykład mamy ogromny tartak ulepszony na 10 tierów do góry, w pierdyliard R do przodu, oczywiście mam tylko dwie w tej wersji, naprzód, ale wiecie, co mam na myśli. Jest rozwinięty, ma masę pracowników, ale nie możemy z niego wycofać tych pracowników, bo pracownicy są tutaj debilnym surowcem. W życiu nie byłem tak zszokowany w City Builderze. Poważnie, surowcem, debilnym surowcem, czyli zużywamy tych pracowników jak surowiec. Nie możemy ich w pewnym momencie sobie wziąć z powrotem. I w pewnym momencie zasypujemy po prostu grę nowymi pracownikami, żeby ta ekonomia miasta żyła, istniała i parła do przodu, by cokolwiek móc dalej zbudować, albo gapimy się w ekran, aż ci pracownicy magicznie się pojawią i zechcą gdzieś tam zamieszkać. Gdzieś, nad czym też nie mamy żadnej kontroli, czyli wokół tych naszych centrów miast powstają nowe dzielnice mieszkalne, oczywiście jak mówiłem, w zależności od tej atrakcyjności, ale nie mamy nad tym takiej idealnej kontroli jak w klasycznym City Builderze. Memoriapolis ma 200 świetnie nowych, fajnych, cudownych, oryginalnych mechanik, oczywiście tutaj symboliczna ilość, by jednocześnie dodać symboliczną ilość 100 udurnień, idiotyzmów, które można było zrobić klasycznie, by wykonać arcydzieło gatunku city builderów. Ale nie, udziwnie na siłę, cholera, to mogło być naprawdę tak świetne na premierę, ale te mechaniki są niesamowicie udziwnione i na siłę inne, zamiast zrobić troszeczkę rewolucji, troszeczkę klasyki. Graficznie. Niestety Memoriapolis ma bardzo głupie rozwiązania, jeżeli chodzi o jakość grafiki. Po pierwsze, w okolicach premiery na Steamie pojawiła się informacja o wymaganiach graficznych. Mamy tam takie grube, odżołądkowe, odciasnokiszkowe, odokrężnicowe, mocno zebrane, sflegmione i takie po prostu hatfu, prosto w twarz gracza. Dlaczego tak? Dlatego, że nawet jak spełniasz wymagania, masz odpalony DLSS, to wtedy masz szansę na takie, powiedzmy, liczyć szansę na liczenie maksymalnie 40 klatek. Na najsilniejszych aktualnie komputerach. Tak, 40 FPS-ów. I ten tytuł tworzony jest na Unity, działa bardzo różnie. Czasami działa w 60 klatkach na 4K, na świetnych sprzętach w 2024 roku, a po awansie ery do średniowiecznej, kiedy pojawia się nam drugie miasto, budowane w stylu średniowiecznym, to mamy dropa do 20 klatek, nawet z DLSS-em. Mimo że Memoriapolis ma wyblurowane wszystko, co nie znajduje się na środku ekranu i to oczywiście wygląda bardzo brzydko. Łącznie gra wygląda no klimatycznie, ale za taką cenę i tym hatfu w stronę gracza w formie DLSS-a, który w sumie niewiele tutaj daje, no to jest trochę średnio. To, co w ten centrum ekranu, jakby na środku ekranu, jest jak żyleta. To, co jest kawałek poza centrum ekranu, to taki ohydny, obrzydliwy blur, jeszcze zmniejszenie kontrastu. Na co ten efekt, nie mam bladego pojęcia. Technicznie Memoriapolis jest makabryczną fontanną błędów, bo na ultra low gra wygląda jak City Builder sprzed 30 lat, a dalej trzyma 75 stopni na CPU i na GPU, mimo to, że gra wygląda po prostu jak zlepek low poly assetów. Ktoś wpadł na niestety idiotyczny pomysł, że ten środek ekranu jest kontrastowy, kolorowy, wyrazisty, a wszystko poza tym centrum ekranu traci kontrast, kolor jest wyblurowane. Dlaczego? Od tego się po prostu chce żygać. Mamy też sporo niestety kretynizmów. Przede wszystkim Memoriapolis to nie jest city builder taki w krystalicznej formie. To i dobrze, i źle. Dobrze, bo to w końcu gatunek, czy gra po prostu jaka miesza wiele tych gatunków. Naprawdę się zakochałem w tych frakcjach, w ilości surowców, w ilości ulepszeń, w senacie, w edyktach, w odblokowaniach badań naukowych. Chcę to wszystko się sprawdzić, co ta gra ma od siebie i to jest fajne. Czyli na przykład mamy frakcje, jakie zamieszkują właśnie różne tereny naszego miasta, a jeżeli są sąsiadami, to bywają problemy i się nawalają czasami. Ale kretynizmem jest to, że mamy bardzo małą przestrzeń pod zabudowę, a rozwijamy się za pomocą wież obserwacyjnych. Spoko, ale ich zasięg jest malutki. Ich ilość do postawienia jest sztucznie ograniczona, czyli mamy takie sztuczne ograniczenie, jak duże są te miasta. To można polepszyć oczywiście odblokowaniami, ale dalej nagle budzimy się z całą nogą po kolano w nocniku, pełnym wiadomo czego, bo nie możemy nic więcej postawić w mieście w sposób normalny. Na przykład mamy masę łąk wokół miasta, ale zasięg wieży obserwacyjnej jest za mały i tam ciśnie się wszystko wokół tej wieżyczki, albo próbujemy obracać malutki budynek i zmieścić go tam gdzieś pomiędzy tymi wszystkimi drogami albo budynkami, żeby on się łaskawie zmieścił. Głupota w cholerę, bo jak źle zaprojektujemy miasto na start, no to jest rip in pepperoni. Dużą wadą w tej akurat produkcji, która też czasami podrzyna sobie gardło w wielu miejscach, jest ten wyścig z czasem. Czyli surowce kończą się dosłownie wszędzie i ze wszystkiego, nawet piasek na pustyni się skończy, a gra mówi nam, że mamy wyrobić się w cyklu, jaki ulegnie zmianie. Nie jestem trochę fanem gier City Builder, czy nawet takich mieszanek jak ta, gdzie mamy się ścigać z grą do jej ukończenia, czyli jakby mamy limitowaną ilość czasu na save'a na grę, zamiast czerpać po prostu z niej przyjemność. Gra ewentualnie powinna to rozdzielać na wyścig i na sandbox, bo to zrobione jest trochę głupio, że nie możemy postawić wieży obserwacyjnej powiększającej teren, w lesie. No, odświeżalność interfejsu, czyli typowy problem w city builderach, też leży. Jak mamy otwarte okno naprawy jakiegoś na przykład monumentu po awansie do ery, a mamy już surowce od 10 minut, ale mamy otwarty ten interfejs, to musimy go zamknąć, kliknąć go ponownie, by gra zajarzyła, że już uzbieraliśmy sobie na to surowce. Nie możesz zbudować nowego budynku w lesie, bo nie. Możesz tam leśnikom na przykład kazać rąbać drewno? Też nie. Leśnicy robią drewno po prostu dookoła, a nie w miejscu, w którym im wskażemy. I karuzela spierdolenia się rozkręca. Niestety takimi mechanikami Memoriapolis troszeczkę się zabija, ale to nie w takiej skali, że wiecie, jest niegrywalny. Nie, po prostu da się w to grać, ale jest to bardzo na razie nieprzyjemne. Na przykład nie rozwiniesz miasta między górami dalej, bo to jest jedyny kierunek rozwoju pomiędzy górami, bo gra walnęła sobie tam drogę. I kupa, nic z tym nie zrobisz, spadaj robić nowy save. Budynek wymaga 100 kamienia, masz 80 kamienia, kopalnia wydobywa, nie wiem, 70 kamienia, a na przykład kawałek dalej, dosłownie 3 piksele dalej, wydobywa już 270. I od takich wylewów można zwymiotować w tej grze, że czasami tą kopalnię to trzeba dopasować co do piksela, żeby była najbardziej wydajna. Bardzo irytuje to, że chcesz zbudować duży obiekt, dużą kopalnię. Trzeba ją stale budować od tej najmniejszej, ulepszać po prostu przez 10 tierów. Znalazłeś ruiny? Cudownie! Odbudowuj je teraz przez 3 kolejne epoki. Oczywiście mamy dwie, ale wiecie co mam na myśli, że jak odblokujemy sobie ruiny, to trzeba każdą erę osobno odbudować, zamiast od razu do tej, w której jesteśmy. W wielu miejscach gra zabija się tym, żeby móc ulżyć potrzebom mieszkańców, potrzebujemy mieszkańców, a nie możemy mieć więcej mieszkańców, bo więcej mieszkańców spowoduje eksplozję rozruchów, chorób i wszystkiego co złe, więc żeby ulżyć mieszkańcom, musimy mieć więcej mieszkańców, tak? Bo ten system zarządzania mieszkańcami po prostu nie jest klasyczny jak w każdym city builderze. Finalnie, średnio mogę się zgodzić właśnie z tymi 80% ocen pozytywnych, ale mam wrażenie, że takie 70% jest w pełni zasłużone, więc to nie jest bardzo zła gra. Największe zalety to to, że Memoriapolis stara się być w końcu unikalną grą w swoich mechanikach i to na pewno bardzo, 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 bardzo duży plus tej gry to, że nie jest to kolejny city builder w stylu takim jak każdy inny, czyli gra już na start mówi nam o różnych czynnikach zadowolenia, o różnych frakcjach, o różnych żyjących w naszym mieście warstwach społecznych, o różnych wpływach budynków, mieszkańców, o tych właśnie progresjach, erach pomiędzy zmianami. To, że miasta się zmienią po tej erze, progres cywilizacyjny, odbudowa różnych budynków, inne nowe mechaniki, inne właśnie budynki, inne nowe surowce. To wszystko jest piękne, piękna sprawa. Czułem się trochę jak w wybitnym, w mojej ocenie, Kingdoms Reborn, ale systemem frakcji wziętym właśnie z New World, przepraszam, z Old World, tak, czyli Starego Świata, z tej troszeczkę innej cywki, bazującej właśnie bardzo mocno na frakcjach. Z drugiej strony Memoriapolis stara się być usilnie inny i miejscami można odnieść wrażenie, jakby autorzy zamiast zrobić coś klasycznie, chcieli na siłę udziwnić te mechaniki, sprawiając, że próg wejścia do gry jest niezrozumiale wysoki. W wielu miejscach ta gra jest przekomplikowana, a za to na przykład w systemie transportu gra jest zrobiona banalnie prosto, czyli surowce się wszędzie teleportują tam, gdzie są potrzebne. Chyba najbardziej rozczarowująca jest oprawa graficzna. Filmy, trailery ukazywały nam niesamowite animacje budowy, powstawania, gdy te budynki powstają jak klocki, pyk, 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 wiecie, jeden po drugim, gdzieś tam dach, gdzieś tam coś, wow, fajnie to wyglądało. A jak odpaliliśmy grę, to taka smutna muzyka <laughs> na flecie z Titanica. Smutna muzyka jest właśnie też sama w grze, czyli po prostu jest bardzo słaba oprawa dźwiękowa. Nie ma tu też skupienia się na podstawach, czyli ni cholery nie możemy rozbudować mieszkań w mieście, dostać więcej mieszkańców gdzie chcemy, bo przecież nasi ludzie nie wycinają na przykład drzew pod domy, nie wycinają drzew, bo nie mamy magazynu. Nie mamy magazynu, bo nie mamy jak zbudować magazynu, bo go w tej grze po prostu na razie nie ma. Nie ma takiego kolejnego budynku jak globalny magazyn. I nie mamy też przez to mieszkańców, więc trochę karuzela. Lasu drwale nie chcą wycinać gdzie chcemy, bo oni wycinają jakby dookoła swojego budynku, ale postawienie pól uprawnych przy lesie usuwa lasy automatycznie. Więc usuwamy pola i mamy przestrzeń pod miasto. W kilka cykli, no karuzela spierdolenia. I teraz uwaga, stawiamy drwala na skraju lasu. Zanim stawiamy od razu farmę i drwal wciąż wycina drzewa, <laughs> jakich nie ma, bo na ich miejscu są już zbudowane pola uprawne, ale w systemie gry dalej tam jest las. Moja ocena niestety dla Memoriapolis jest właśnie dość średnia, ale z nadzieją na to, że za rok będzie to kurde lepsze. Mam taką nadzieję. Powód, dlaczego lepiej na razie tego tytułu na najbliższy rok nie kupować, jest banalnie prosty. Nie mamy kontroli, jak miasto buduje farmy, domy, drogi. Jeżeli chcemy na przykład przerwać budowanie farmy, to musimy ją wyburzyć. Jeżeli chcemy przerwać budowanie domów miasta w konkretnym miejscu, musimy kazać to wyburzyć. Czyli de facto nie jesteśmy władni w City Builderze nad własnym city, czyli nad własnym miastem. Gra mówi, a tutaj pierdolę sobie drogę. Chciałeś tu postawić budynek wpływający na 10 osiedli wokół, jakiś wielki, a kłoda ci między poślady, bo gra sobie tu wygenerowała drogę, zapomnij. Więc z czasem walczyłem z tą grą, niż miałem z niej zabawę. To jest ten powód tych 25-15% ocen negatywnych, bo to mówię, lata góra-dół. Nie zbudujesz magazynu do wszystkiego, bo by zbudować magazyn na przykład dachówek, to trzeba chyba zbudować kolejną fabrykę dachówek, więc nie da się tutaj balansować ilością surowców, które mamy. Z jednej strony to jest pewne takie zabezpieczenie, bo Na przykład w Kingdoms Reborn mogliśmy mieć od cholery wszystkich surowców, po prostu je sprzedawać, bo budowaliśmy od cholery magazynów. Tutaj jest takie zablokowanie, że nie da się mieć nieskończoną ilość magazynów. Memoriapolis masakrycznie rozbija się na takie sztuczne limitowanie gracza. Z jednej strony dobrze, z drugiej strony źle. Dlatego za pomysł, za klimat, za styl, za oryginalność, za wspaniały pomysł, naprawdę można dać tutaj miniaturkę zieloną, ale za kwestię techniczną, 20 FPS-ów, za ograniczenia gracza, za durnoty w mechanice, miniaturka naprawdę powinna być tutaj żółta. Wrócę za rok. Jak mówię sobie czasami wprost, jak coś działa jak gówno techniczne, to ja nie mam ochoty się też zmuszać do gry, jaka jest lenistwem autorów w kwestii optymalizacji. Nie chcę czekać kolejne 5 lat na sprzęt, jaki dopiero sobie z tą grą poradzi. Dlatego zakup przez najbliższy rok niestety odradzam. O tym zdecydowało to, że jak zobaczymy koniec wczesnego dostępu, dalej grać się też nie da. Tak, po drugiej erze, w tej wersji, jaką teraz widzicie na ekranie, nie da się grać dalej. Nie da się rozwijać swojego miasta czy coś, po prostu mamy wyjście do menu albo wyjście z gry. Jeszcze napis, że wishlist now. A co ja właśnie kupiłem? Coś, co muszę wishlistnąć, czy wydaje mi się, że to jest jakieś demko? Więc autorzy też tutaj nie zadbali o to, żeby te rzeczy na koniec gry usunąć, że to już nie jest wishlist now, tylko to już jest faktycznie wczesny dostęp. To może być naprawdę bardzo dobra gra. Świetna, nawet arcydzieło. Ale za rok. Na koniec jeszcze niezaktualizowana niestety scenka, bo serio nie mam kiedy was zebrać, zrobić to ponownie, będąc poza domem ogrom czasu i robiąc dziennie po 60 tysięcy kroków. Ale naprawdę czuję się faktycznie mega, mega, mega lepiej. Jak mówiłem, kurs do mojej mamy codziennie, bo tak trzeba, i kursy na moje ziemię, gdzie coś sobie stawiam. Przed wami możliwe, że Age of Mythology, Shapes 2 i parę innych indyczków. Dzięki, że dotrwałeś albo dotrwałaś tutaj do końca tego filmu i małe info. Na Discordzie macie giveaway na gierkę Hard West 2. Jeszcze 1-2 dni, wspierający mają klasycznie lekko większą szansę na wygranie. No i cóż, tyle.